Dzień dobry Państwu, Rafał Kręc, reprezentuję CoopTech Hub, spółdzielnię, która zajmuje się transformacją spółdzielczą w Polsce. Wspieramy rozwój spółdzielczości, spółdzielczości energetycznej na obszarach wiejskich oraz w miastach i to jest temat mojego wystąpienia, a więc obywatelskie społeczności energetyczne w miastach. Przyszłość, która już jest za chwilę. To taki tytuł, który wydaje się dość oczywisty, który <laughs> mówi o tym, że przyszłość to jest coś, co może nadejść za moment, ale on też pokazuje, że są pewne zmiany, które pewnie w szybkim tempie dotkną każdego z nas, również tkankę miejską, w której się poruszamy. A ta zmiana to będzie przede wszystkim powstanie nowego typu rozwiązań związanych z energetyką w miastach, a mianowicie inicjatyw polegających na wspólnotowym pozyskiwaniu i rozwiązywaniu problemów energetycznych. My jako CoopTech Hub przede wszystkim wierzymy w to, że spółdzielcze działanie daje dodatkową wartość społecznościom lokalnym, że pozwala na rozwiązywanie problemu nie tylko ceny energii, chociaż ona jest oczywiście ważna, bo jest co miesiąc na rachunkach, ponosimy te koszty, ale też coś, co jest z energetyką ściśle związane, z energią elektryczną, mianowicie bezpieczeństwa. To, co nam się przydarzyło w Polsce w ciągu ostatnich lat, to przede wszystkim brak poczucia bezpieczeństwa w dostawach prądu po w miarę rozsądnych cenach, bo był już taki moment, kiedy w 2022 roku ceny drastycznie wyskoczyły do tego stopnia, że na niektóre przetargi energetyczne, które robiły samorządy lokalne, nikt nie zgłaszał się z ofertą sprzedaży energii, bo nikt nie wiedział, ile energia będzie kosztowała za pół roku. A więc z jednej strony to jest koszt związany z ceną energii, a z drugiej strony jest to bezpieczeństwo dostaw energii i rozwiązanie, którego poszukujemy w CoopTech Hubie, to przede wszystkim w jaki sposób możemy te dwie rzeczy ze sobą powiązać. Więc z jednej strony zapewnić dobrą cenę na energię, a z drugiej strony bezpieczeństwo jej pozyskiwania i wspólnotowy sposób rozwiązywania. To, co mamy na dzień dzisiejszy, to przede wszystkim powoli powstają społeczności energetyczne w Polsce. Dzisiaj mamy już związek rewizyjny spółdzielni energetycznych, gdzie w tej grupie osób są już ci, którzy rozpoczęli działania w obszarze energetyki społecznościowej, tak zwanej rozproszonej, a więc pierwsze spółdzielnie energetyczne i społeczności energetyczne Zawiązały organizację, związek rewizyjny, dzięki któremu mogą starać się o pozyskanie lepszych rozwiązań prawnych i o stworzenie lepszego środowiska instytucjonalnego dla rozwoju społeczności energetycznych. Dlatego, że dzisiaj w Polsce tych społeczności energetycznych jest bardzo mało. Mamy do czynienia z 30 kilkoma spółdzielniami energetycznymi, w zasadzie jednym rozwiązaniem prosumenta zbiorowego, który tam trochę przypomina społeczność energetyczną, ale powstał w trudnych warunkach i przede wszystkim te trudne warunki to jest to, co jest między ludźmi, a więc te trudności z dogadaniem się i to chyba było główne wyzwanie związane z powstaniem tej społeczności energetycznej. I w zasadzie tyle. Mamy też rozwiązanie, które co prawda jest w prawie od poprzedniego roku, od września 2023, natomiast nie ma jeszcze tych podmiotów, a więc obywatelskie społeczności energetyczne. Coś, co weszło jako implementacja prawa europejskiego w naszym prawodawstwie krajowym, w ustawie o energii pojawiło się sformułowanie, że są obywatelskie społeczności energetyczne, które mogą działać w kilku formułach prawnych i powstanie rejestr takich obywatelskich społeczności energetycznych. On powstanie w sierpniu 2024, czyli za chwilę będą, można powiedzieć, pierwsze takie inicjatywy działające już zgodnie z tą ustawą, a więc wpisane do rejestru. Można powiedzieć, że będzie pewien nowy rozdział się rozpocznie obywatelskich społeczności energetycznych, czyli podmiotów, które w formie wspólnotowej będą mogły działać w miastach, ponieważ jak do tej pory spółdzielnie energetyczne mogą działać tylko na obszarach wiejskich i miejsko-wiejskich. To już za chwilę. Na dzisiaj mamy możliwość prosumenta zbiorowego w miastach, mamy i w zasadzie tyle. To, że mamy bardzo dużo instalacji fotowoltaicznych w miastach, które widzimy, to jest obrazek tego, że dzisiaj te problemy, które rozwiązujemy, to głównie pokrycie kosztów na zużycie energii na częściach wspólnych, a więc kosztów windy, kosztów oświetlenia w klatkach schodowych, a nie jest to jeszcze bezpośrednio pokrycie kosztu związanego z energią, którą wykorzystujemy w mieszkaniach. Więc to jeszcze jest przed nami i do tego właśnie, do tego, żebyśmy mogli razem inwestować w źródła, służy nam ta ustawa dotycząca obywatelskich społeczności energetycznych.
Pod koniec powiem o takim przykładzie, który wydaje mi się ciekawy, bo myśląc już o tych rozwiązaniach w przyszłości, powstała taka spółdzielnia miejska energetyczna, jakby to jeszcze trochę wyprzedzając fakty prawne, z myślą o tym, żeby już się przygotować do nich. Taka inicjatywa miejska powstała w Warszawie, właśnie na Jazdowie i trochę o niej pod koniec powiem. A na razie jeszcze chwilkę wróćmy, czym te OSE jest, żebyśmy dobrze rozumieli, na czym polegają obywatelskie społeczności energetyczne, a więc podmioty, które mogą działać w obszarze energii elektrycznej, efektywności energetycznej, mogą też prowadzić działalność na przykład w obszarze ładowania aut elektrycznych, których coraz częściej spółdzielnie mieszkaniowe mówią, że to mogło być i dla mieszkańców ważne, ale też mogłoby stanowić jakieś dodatkowe źródło dochodów dla spółdzielni i dla samych mieszkańców jakaś oszczędność. Tak, bo można by te ceny ustawić poniżej cen komercyjnych, więc trochę taniej dla samych spółdzielców. I to są te obszary działalności. No i wreszcie definicja, która pokazuje, czym ma być ta planowana obywatelska społeczność energetyczna, a więc podmiot prawny istniejący, działający, który ma mieć określone cechy, cechy związane z obywatelskością, a więc ma dobrowolne, otwarte uczestnictwo, ma mieć uprawnienia decyzyjne i kontrolne w samym przedsiębiorstwie i mogą nim zostać bardzo różne podmioty objęte, a więc w takim podmiocie powinny odnaleźć swoje miejsce zarówno osoby fizyczne, jak i jednostki samorządu terytorialnego, mikro lub małe przedsiębiorstwa. I ta obywatelska społeczność energetyczna ma mieć znaczenie dla korzyści środowiskowych, gospodarczych i społecznych. To jest ten główny cel. Tak się zorganizować, żebyśmy mogli wspólnie uzyskiwać korzyści w ramach podmiotów, w których działamy. No i wreszcie o jakie podmioty chodzi tak konkretnie, które będą mogły tym OSE być. To przede wszystkim są spółdzielnie, spółdzielnie różnego typu, spółdzielnie mieszkaniowe, spółdzielnie rolników, ale również wspólnoty mieszkaniowe, spółki osobowe, stowarzyszenia. Zwróćmy uwagę, że to, co łączy ten katalog różnych podmiotów, to jest właśnie ta obywatelskość, to, że jest to zrzeszenie osób lub podmiotów, które same są w stanie decydować na zasadzie bycia udziałowcem, tak, spółdzielcą, czy we wspólnocie mieszkaniowej bycie mieszkańcem i w ramach demokratycznych procesów możemy decydować o sposobie zarządzania w tym naszym podmiocie. I te podmioty będą mogły dostać tą naklejkę, być wpisane do rejestru w ramach Urzędu Regulacji Energetyki i stać się obywatelską społecznością energetyczną. I powinny z tym być związane określone korzyści. Te korzyści jeszcze nie są jasno zdefiniowane, ale w ramach, jak będzie postępować prace parlamentarne, powinno to zostać dookreślone, w jaki sposób będą korzyści związane z samym wytwarzaniem prądu. To jest za chwilkę już się dokona. Na dzisiaj to, co możemy już powiedzieć, to przede wszystkim oczekiwania związane z wdrażaniem w Polsce środków europejskich, że wspólnoty energetyczne powinny mieć te same przywileje, więc takie jak mają dzisiaj spółdzielnie energetyczne działające na obszarach wiejskich i miejsko-wiejskich, takie podobne rozwiązania powinny cechować również obywatelską społeczność energetyczną, która już działać może na terenie całego kraju. Tu już nie ma ograniczeń miejskie, wiejskie, więc obywatelskie społeczności energetyczne będą powstawać w każdym miejscu, chociaż trochę widać, że są to bardziej podmioty, które będą nacechowane miejskością. No, bo jednak spółdzielnie mieszkaniowe, wspólnoty mieszkaniowe to są podmioty, które lepiej się mają w miastach, chociaż oczywiście i na terenach wiejskich są spółdzielnie mieszkaniowe. Czekamy w tej chwili na ten katalog korzyści, które obywatelskie społeczności energetyczne otrzymają, czy też te podmioty, które zmienią swój statut, nabędą cech w społeczności, obywatelskiej społeczności energetycznej, jakie będą miały przywileje w tworzeniu. No i żeby do przykładów powoli zmierzać, to jakie są etapy, które pozwolą nam utworzyć obywatelską społeczność energetyczną. I mówię o tym już teraz, chociaż wiem, że to można powiedzieć wpis oficjalny będzie można zrobić w sierpniu, ale środki na rozwój obywatelskich społeczności energetycznych są dostępne już teraz. Więc przede wszystkim trzeba zrobić takie typowe kroki związane z założeniem spółdzielni energetycznej, czy też społeczności energetycznej. No, ponieważ my zajmujemy się spółdzielczością, to oczywiście najchętniej byśmy widzieli, że te obywatelskie społeczności energetyczne to są po prostu spółdzielnie, jako ta forma współpracy ludzi, która jest, wydaje się, najbardziej rozwinięta i daje największe perspektywy. No i później dokonać wpisu do rejestru spółdzielni energetycznych, społeczności energetycznych, no i przystąpić do działalności. Ta działalność nie musi dotyczyć wyłącznie z energii elektrycznej. Może być to każda inna forma prowadzenia działalności gospodarczej. Oczywiście podstawowe ze względu na problem, którym zajmujemy się, to są cele związane z energią elektryczną, biogazem, czy też zapotrzebowania na energię elektryczną na potrzeby własne spółdzielni i jej członków. Również magazynowanie energii, ograniczenie kosztów związanych z zużyciem energii, dostawy, bezpieczeństwo energetyczne, współpraca z podmiotami, które w tym obszarze również działają, zmniejszenie skali zjawiska ubóstwa energetycznego, które dotyczy w Polsce około 25-30% mieszkańców, bo tak wynika z badań, które były w ciągu ostatnich lat robione w ramach ogólnopolskiego panelu obywatelskiego, właśnie związanego z ubóstwem energetycznym, ochrona lokalnego środowiska naturalnego, no i generalnie poprawa świadomości mieszkańców dotyczących czym jest energia z odnawialnych źródeł, w jaki sposób można zmieniać sytuację związaną ze swoją sytuacją energetyczną, czyli jak być aktywnym, jak wspólnie możemy te problemy rozwiązywać. Jakie korzyści może dawać OSE? No, oczywiście dostęp do taniej zielonej energii po z góry umówionej cenie na wiele lat. Jesteśmy w stanie wspólnie obliczyć, jaka jest potrzeba inwestycyjna, ile to będzie kosztowało na przestrzeni lat, no i wreszcie umówić się, że wobec tego energia wytwarzana z naszych źródeł, w które inwestujemy, będzie kosztowała określoną x kwotę, ale umawiamy się na 10 lat. Dzisiaj umówić się z kimś na cenę prądu z ogólnodostępnych, z tak zwanej sieci, to jest, wydaje się, zupełnie niemożliwe. Ma to kształtować rynek, ma to kształtować bliżej nieznana sytuacja gospodarcza, a więc ten walor tego, że w społeczności energetycznej możemy się umówić co do ceny na wiele lat naprzód, wydaje się bardzo dużą korzyścią, szczególnie dla osób, które są w trudniejszej sytuacji finansowej, dla przedsiębiorców, którzy lubią stabilność, nawet jeśli ta cena nie musi być nawet najniższa, bylebyśmy wiedzieli, ile ona będzie, jaka ona będzie za lat 10. To jest dużo ważniejsze w rachunku ekonomicznym nawet niż to, żeby ona była bardzo niska. Więc możemy to uzyskać wspólnie inwestując, no i widać I samorządowcy, i lokalni przedsiębiorcy interesują się takimi rozwiązaniami. To, że one dopiero teraz wchodzą, to jest jednak pewne zaniedbanie. W krajach europejskich jest bardzo dużo spółdzielni energetycznych, w Niemczech około 1000, podobnie jest w Grecji około 1000, w Holandii, w Belgii i każda z tych spółdzielni to są bardzo duże podmioty, gdzie często jest nawet kilkanaście tysięcy osób zrzeszonych w takiej spółdzielni energetycznej, a więc widać, że ten model działa na przykładzie tego, co dzieje się w krajach Europy Zachodniej i miejmy nadzieję, że będzie się działo również u nas. To jest szansa i dla mieszkańców, i dla jednostek samorządu, ale i dla lokalnego biznesu, żeby uzyskać tą stabilizację w obszarze energetyki. Warto też zwrócić uwagę, że takie spółdzielcze inwestycje w energetykę, które stabilizują sytuację cenową, poprawiają atrakcyjność terenu, na których działa dana spółdzielnia. Nagle się okazuje, że w tym miejscu możemy mieć energię po określonej cenie, nie musimy brać pod uwagę ryzyk związanych z sytuacją globalną, ze zmianami cen prądu. Dodatkowe korzyści to, że każda spółdzielnia to jest podmiot, w którym nawiązuje się ścisłą współpracę z innymi. Więc sama to, że przy okazji rozwiązywania problemów energetycznych powstają spółdzielnie, które oznaczają bardzo bliskie modele biznesowe, gdzie wszyscy nagle musimy ze sobą bardzo ściśle współpracować. Wreszcie możliwość otrzymania dotacji na rozwój obywatelskich społeczności energetycznych, które dzisiaj są dostępne. Mamy już jeden konkurs za sobą. W marcu 2024 zakończył się nabór. Tam było dostępne 500 milionów złotych. Niedługo w tym roku, pewnie w trzecim kwartale, będzie możliwość złożenia wniosku do kolejnego naboru. To są poza dotacjami, oczywiście kredyty, oczywiście kapitał własny, jeżeli ktoś chciałby go zainwestować w ten sposób. W krajach zachodnich często spółdzielnie energetyczne mają charakter inwestycyjny. To u nas jest na razie prawnie, nie można, spółdzielnie nie mogą zarabiać na sprzedaży prądu, mogą tylko zaspokajać potrzeby członków spółdzielni, ale w takich modelach już rozwiniętych, takich jak na przykład w Danii, to jest to traktowane inwestycyjnie, a więc jako dobra forma zielonej inwestycji, na której po prostu można zarabiać i otrzymywać co roku jakieś dywidendy z zainwestowanego kapitału. Myślę, że do tego też będziemy powoli zmierzać w Polsce, żeby spółdzielnie energetyczne miały taką możliwość i były również Pewną alternatywą, ktoś nie chce inwestować na rynkach kapitałowych, to może zrobić zieloną inwestycję właśnie w podmioty, które zajmują się wytwarzaniem tej zielonej energii. Mówiłem o tym programie ze środków Krajowego Planu Odbudowy, 500 milionów. Trzy ścieżki były dostępne. To warto podkreślić, że już zostało zauważone w dokumentach unijnych, że takowe obywatelskie społeczności energetyczne są w Polsce planowane i że powinny mieć swoje źródła finansowania, a więc jedna ze ścieżek dotyczyła wyłącznie obywatelskich społeczności energetycznych. Miejmy nadzieję, że już w drugim naborze te obywatelskie społeczności energetyczne będą posiadały swój formalny wpis i rozwiązaną sytuację prawną, co na pewno pomoże w aplikowaniu, bo w tym pierwszym naborze to jeszcze było utrudnione, bo sam katalog prowadzony przez URE jeszcze nie istniał. Wreszcie OZE BGK, czyli grant, który umożliwia modernizację instalacji. Do tego grantu OZE BGK bardzo chętnie przystępowały spółdzielnie mieszkaniowe, by inwestować w rozwój źródeł, które mają. Do tej pory na części wspólne, ale miejmy nadzieję, że przynajmniej spółdzielnie mieszkaniowe będą chciały mieć ten status obywatelskiej społeczności energetycznej i pozyskiwać również środki na źródła wytwarzania energii, które umożliwią partycypację również spółdzielcom, czyli mieszkańcom spółdzielni mieszkaniowych. No i wreszcie te studium przypadku Otwarty Jazdów, miejsce znane bardzo w Warszawie, w samym centrum Warszawy, na Jazdowie, niedaleko Alei Ujazdowskich, wieś. Wieś, której podstawowym problemem jest to, że potrzebuje prądu i że chętnie korzystałaby z prądu zielonego. Miejsce stworzone przez aktywistów miejskich, organizacje pozarządowe na domkach, w których zamieszkiwali po wojnie budowniczowie Warszawy. I tam właśnie, to może tak nie jest przypadek, że to aktywiści i organizacje pozarządowe jako pierwsi podjęli inicjatywę, że nie czekajmy na to, aż prawo pozwoli, zróbmy spółdzielnię energetyczną i w ten sposób wywierajmy nacisk, że jest społeczna potrzeba, żeby ten model prawny zaczął funkcjonować. No i to osiedle Domków Fińskich, właśnie zamieszkałe, w cudzysłowie można powiedzieć, przez organizacje pozarządowe, mieszkańców, aktywistów, powołało taką spółdzielnię energetyczną. Ona jest w trakcie rejestracji w sądzie i będzie mogło już wystartować za chwilę do rejestru URE, tak żeby już w pełni legalnie móc starać się o środki i zapewnić tę zieloną energię dla tego osiedla Domków Fińskich, dla Otwartego Jazdowa.
Jako wspólna inicjatywa całego środowiska, które to miejsce tworzy w Warszawie, łącznie z przedstawicielami miasta, bo w tej spółdzielni również jest przedstawiciel miasta jako jeden ze spółdzielców, z jednym głosem, tak jak to spółdzielcze zasady przewidują. Każdy udziałowiec, niezależnie od swojej wielkości, ma po prostu jeden głos i to na tym ma ta demokracja w spółdzielniach, również energetycznych, polegać. Proces zakładania to jest też coś, co bardzo sprzyja mobilizowaniu się ludzi do działania, do brania spraw w swoje ręce. Wcale nie musi trwać bardzo krótko, warto przedyskutować wszystkie elementy. Tutaj trwało około roku, zanim było to pierwsze walne zebranie, które tę spółdzielnię powołało. Rok potrzebny na doprecyzowanie, co chcemy, w jakim czasie, na jakich zasadach. Ważne, że doszło w końcu po roku do jakiegoś konsensusu, do też załatwienia wszystkich spraw formalnych, no i do tego, że ta spółdzielnia wystartowała. No i miejmy nadzieję, że to jest taka pierwsza inicjatywa, która przeciera szlak wszystkim innym w Polsce, którzy chcieliby założyć swoją obywatelską społeczność energetyczną jako spółdzielnię, czy jako stowarzyszenie, czy jako inną formę dopuszczoną prawem, tak żeby ten sposób na rozwiązywanie problemów energetycznych szeroko mógł być w Polsce realizowany przez różne podmioty. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do kontaktu.